Tej strony SpaceGuy 40, ze mną jest.
Dawol 1, 2, 3.
W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać Megaboxa. Dosłownie to będzie, Dawol będzie otwierał.
No.
I na wstępie, zanim otworzymy, chciałem jeszcze powiedzieć, że możecie zasubskrybować i mój kanał, i Dawola 123, bo takie rzeczy zachęcają nas do robienia następnych odcinków.
Na przykład mam na następny odcinek mam niespodziankę. Będziemy grać we dwójkę.
Dobra. Właśnie przed sekundą udało mi się dobić 4000, więc nareszcie ten...
Tak się
Tak się wkurzałem, bo ciągle zabrakło mi dwóch i odjęło mi 6, znaczy 4.
Mhm.
No, tak.
Maciek przebił piłkę. <laughs> Nie no, żartuję.
No, dobra, to tak, żeby bez przedłużania otwieramy.
Dobra.
To będziemy się zbierać zaraz.
No co?
Zbieraj się, ja idę dokręcę wodę i poczekam na ciebie na dworze.
Dobra. Dobra.
Jeszcze
Okej, otwieramy.
Uwaga, uwaga.
I co?
No i nie ma postaci.
No 223 monet. Do Bo 8.
8.
Do Colta 30. Do Rosa 30. Do El Primo 50. Do Penny 69.
No i do 59.
Oby były gemy. No.
5 tiketów. No niestety nic nie ma.
No.
Ale to nic. Myślę, że w następnych skrzynkach coś się uda trafić.
No.
Więc to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Cześć.